Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Dzisiaj chciałam razem z Wami ogarnąć swój kącik roślinny. Pokażę Wam, jak ja robię przegląd roślin. To jest tak, że no generalnie staram się rzucić okiem zawsze przy każdym podlewaniu i też ogólnie jak tak sobie przechodzę, to gdzieś tam zawsze kukam trochę na te rośliny, żeby popatrzeć, bo czasami po roślinie od razu widać, że coś jest nie tak, ale co jakiś czas staram się jak najczęściej robię taki bardziej szczegółowy ogląd roślin. Biorę je do ręki, dokładnie oglądam, patrzę, czy tam nie ma żadnych chorób, szkodników, śladów przelania, przesuszenia, patrzę, co tam się dzieje, czy ewentualnie coś poprawić, zmienić. Czasami są to takie po prostu kosmetyczne rzeczy, że trzeba jakiś stary liść wyciąć albo obrócić roślinę w drugą stronę do światła. Różne rzeczy. Warto tak rośliny brać do ręki, oglądać i się im przyglądać, bo wtedy można wszystko praktycznie wyłapać, jak coś się dzieje nie tak. Można się też ucieszyć, bo tu jakiś nowy liść, tu coś kwitnie, tu ten. No i chciałam dzisiaj, to nie będą oczywiście wszystkie rośliny, bo by to trwało bardzo długo, ale te kilka roślin, które mam tutaj w tym zakątku, sobie przejrzę razem z Wami. Obejrzymy je wspólnie, zobaczymy, czy tam coś się nie dzieje niepokojącego. No i też Wam tak trochę postaram się opowiedzieć właśnie, na co zwrócić uwagę, jak będziecie przeglądać swoje rośliny, na co ja zawsze patrzę, jak można pewne rzeczy wychwycić, na co zwrócić uwagę i co o czym może świadczyć. Więc mam nadzieję, że Wam to też trochę pomoże i podpowie, jak się swoim roślinom w domu przyglądać. Bardziej chyba taki jest sens tego filmiku, żebyśmy to zrobili wspólnie i żebyście to mogli potem też zrobić u siebie. Zawsze Was do takiego przeglądu roślin zapraszam. Naprawdę to jest ważne, bo wtedy możecie szybko zareagować, jak coś się dzieje, a jak tak te rośliny sobie stoją odłogiem, nie zwracacie na nie uwagi, no to pewne rzeczy mogą Wam umknąć, a potem może być już za późno. No więc zaczynamy po kolei. Zanim zaczniemy, tylko Wam chciałam polecić moją książkę o roślinach. Już powolutku dojeżdżamy do końcówki nakładu, więc warto byłoby się pośpieszyć. Taki kompletny poradnik, jak zajmować się roślinami domowymi, nawet jeżeli to są Wasze pierwsze, plus leksykon, dużo fotografii, dużo ciekawych, myślę, wskazówek. Także polecam do kupienia na jungleboogie.pl. My sobie zaczynamy od tej pięknej, wielkiej aglaonemy Key Lime, którą Szymon mi zakupił któregoś razu, zresztą jest też o tym filmik, polecam. Szymona wysłałam, żeby mi przyniósł jakąś roślinę dużą, bo mi było mało, no i wybrał tą i powiem Wam, że jestem bardzo z niej zadowolona. Pewnie ja bym jej nie wybrała, ale cieszę się, że na nią padł wybór i faktycznie ona się sprawdza tutaj wspaniale. Tak jak Wam zawsze mówię, aglaonemy są bardzo proste w uprawie, ja się z nimi świetnie dogaduję, zawsze je sadzę w podłoże uniwersalne z perlitem i podlewam, jak mocno przeschną i właściwie nigdy nie miewam problemów z nimi, bardzo ładnie rosną. Ta też już wypuściła dużo nowych liści. I zobaczcie, właśnie to sobie wyłapałam przy tym przeglądzie, kwitnie. Tutaj macie, o, ten jeden kwiat już jest w pełni otwarty, taka piękna kolba.
Schowana w pochewce i tutaj już idzie też drugi. Także tak w ten sposób kwitnie aglaonema. Jeżeli macie chęć, możecie wyciąć te kwiaty, wtedy taki pęd kwiatowy u nasady samej się wycina. Troszeczkę kwitnienie zawsze roślinę wyczerpuje, no bo na to idzie bardzo dużo energii, żeby wytworzyć potomstwo. Kto ma dzieci, to wie <laughs> zresztą, ile energii na to potrzeba, więc można to zrobić. Ja zawsze zostawiam te kwiaty, ale można je też wyciąć, no one nie są nam w sumie do niczego potrzebne, ani też nie są jakieś super ozdobne. No i tak, pierwsza rzecz, która mi się rzuca w oczy, to, że liście są przykurzone i będę musiała je wymyć. Oczywiście nie będę tego robić teraz tutaj, żeby Was nie zanudzać, ale generalnie to jest bardzo ważne, żeby wycierać regularnie liście z kurzu, po to, żeby nie utrudniać wymiany gazowej roślinom i żeby też były estetyczne i ładne po prostu, bo to ma być przecież ozdoba naszych mieszkań, więc muszą być czyściutkie i ładne. Ja je naprawdę wycieram często z kurzu, ale tutaj w tym mieszkaniu kurzy się po prostu tak szybko, że po 2-3 dniach od gruntownego sprzątania mieszkania jest wszystko w kurzu. Ja się aż trochę tutaj boję mieszkać, bo ja nie wiem, co tu się skąd sypie, że tu jest tyle kurzu. W każdym razie wierzcie mi, naprawdę często wycieram rośliny z kurzu i Wam też to polecam, żeby były piękne, śliczne, zdrowe, ładne i żeby im się lepiej oddychało. Można też oczywiście większość roślin brać pod prysznic, aglaonemę jak najbardziej możecie wziąć i takim natryskiem wymyć. To jest fajne, bo troszeczkę wtedy dostarczacie wilgoci do liści, można usunąć właśnie zanieczyszczenia i też jakieś tam pojedyncze ewentualnie, nie wiem, jajeczka, insekty, więc taki prysznic jak najbardziej dla roślin jest bardzo fajny. Albo też fajnie się bardzo czyści, to co Wam zawsze powtarzam, roztworem olejku Neem. To jest taki specjalny olejek z miodli indyjskiej o działaniu jeszcze takim właśnie insektobójczym, no to jest naturalny środek. I się daje na litr wody łyżeczkę tego olejku i kapkę płynu do naczyń, żeby to zemulgować. I takim roztworem wspaniale można przemyć liście, one wtedy się też ładnie bardzo błyszczą. No i co mi się tutaj rzuca, na co patrzę przy takiej aglaonemie? Oglądam sobie liście z wierzchu, czy nie ma żadnych niepokojących plam, zmian. Patrzę na to, w jakim stanie są te liście. Widzę już tutaj, że niektóre liście się zwijają. Widzicie to, że podwija się troszeczkę liść do spodu. To oznacza, że trochę jej poskąpiłam wody. Pamiętajcie, że teraz jest wiosna, dzień się wydłużył. O 20 jest jeszcze ciągle jasno i rośliny obudziły się do życia, intensywniej rosną, wszystkie procesy zachodzą w nich intensywniej. Jest też cieplej, więc woda szybciej odparowuje z doniczki, więc rośliny trzeba teraz częściej podlewać w tym sezonie wiosenno-letnim, nie zapominajcie o tym. I widzę po tej aglaonemie, że też muszę ją podlewać troszkę więcej, bo właśnie widzę, że tutaj też kolejny liść jest troszkę podwinięty do dołu i jeszcze jeden. Podlewałam ostatnio chyba w No tak, gdzieś prawie już tydzień temu, więc trochę będę musiała więcej naraz wody wlewać, żeby na dłużej starczyło. To to jest już to, co wyłapałam, czyli jeżeli widzicie, że liście albo się zwijają, albo się zwieszają, tracą trochę to swoje napięcie, przestają sterczeć sztywno na baczność, to znaczy, że jest za mała podaż wody, jak są takie po prostu smutne, tak? Więc tutaj już pierwszą rzecz wyłapałam do korekty i właśnie o to chodzi. Oglądacie roślinę i wyłapujecie, co trzeba poprawić, żeby było dobrze. Patrzę też sobie zawsze na spód liści, dlatego że na spodzie często też się czają niespodzianki, nieprzyjemne niestety, takie jak przędziorki na przykład albo wełnowce. Tutaj akurat jest wszystko cacy, nic nie widzę, żadnego śladu szkodników nie ma. Patrzę sobie też na łodygi, bo zdarza się, że tutaj w tych zakamarkach łodyg też potrafią siedzieć wełnowce i tak miałam kiedyś nawet właśnie na aglaonemie, że siedziały dokładnie tutaj schowane i jak wtedy się oderwie liść, to się okazuje, że tutaj na łodydze pod tym liściem siedzi mnóstwo robaków. Więc tutaj też popatrzcie. W przypadku aglaonem dobrze jest też ucisnąć łodygę i sprawdzić, czy ona powinna być twarda i sztywna. Jeżeli jest miękka, to znaczy, że niestety zgniła i trzeba wtedy roślinę wyjąć, przesadzić, bo jest przelana i doszło do gnicia, więc na to też warto zwrócić uwagę. Nic tutaj więcej niepokojącego nie widzę. Zobaczcie, jest nowy liść, więc ogólnie widać, że roślina jest w dobrym stanie, bo ma nowe przyrosty. To jeżeli roślina puszcza nowe, ładne, zdrowe liście, znaczy, że jest zadowolona, stanowisko jej odpowiada, puściła też dwa kwiaty, więc też jest wszystko dobrze. Więc tutaj jedyne co to wytrę z kurzu i troszeczkę zwiększę podaż wody. Lecimy dalej, xanadu. Nie wiem, czy pamiętacie, też parę filmików wstecz Wam pokazywałam, jak przygarnęłam takie zabiedzone xanadu gdzieś tam z naszego magazynu, które nie nadawały się do sprzedaży. No i tutaj dużo rzeczy widać na tym xanadu. Po pierwsze, co się aż rzuca w oczy i bije po oczach, zobaczcie. Tak wygląda roślina, która wyciąga się do światła. One wszystkie liście są skierowane w jedną stronę. To wynika z tego, jak ona stoi. Ona stoi przy kanapie, jeszcze właśnie ta aglaonema ją ogranicza z jednej strony, filodendron z drugiej. No i po prostu poszła praktycznie poziomo do światła. Więc co muszę tutaj zrobić w pierwszej kolejności, to ją obrócić. Po prostu odwrócę ją odwrotnie, żeby te pędy sobie wróciły <laughs> troszeczkę do góry. To jest, słuchajcie, thaumatophyllum, to nie jest filodendron, w związku z tym tutaj może Wam Szymon już pokaże, bo to już jest dosyć trochę starsza roślina i to widać, że thaumatophyllum dlatego nie jest filodendronem, że nie wytwarza tych łodyg, które się wspinają za pomocą korzeni powietrznych po pniach drzew, tylko on wytwarza własne takie pieńki, już te starsze okazy, i stopniowo one będą coraz dłuższe. I jak widzicie, mają tutaj takie ślady fajne na tych pieńkach po opadniętych liściach. I to tak będzie, że te liście będą się ogołacać od dołu i za jakiś czas będą takie pieńki z czuprynką na górze i z takimi właśnie fajnymi oczkami na tej łodydze. Tutaj już to zaczyna być widać. No więc na pewno pierwsza rzecz tutaj do zrobienia to jest to przestawienie, obrócenie rośliny, żeby się naprostowała. Druga rzecz, no to sobie od razu pousuwam pożółkłe liście. Specjalnie nie robiłam tego wcześniej, bo chciałam to zrobić razem z Wami, ale już mnie korciło, po prostu jak ja widzę takiego liścia, to mi nie daje spokoju, ale się opanowałam, bo chciałam Wam pokazać. Takie pojedyncze liście zżółkłe są ok, są normalne. To jest normalne, że roślina czasem zrzuca starsze liście. Jeszcze sobie dla pewności sprawdzę, ale nie ma tu żadnego szkodnika, nie ma żadnej choroby, po prostu brzydki liść. Liście xanadu przepięknie pachną selerem. Ja uwielbiam ten zapach, bardzo mi się podoba. No i tutaj ogólnie tak, po przesadzeniu ta roślina troszkę odcierpiała, trochę liści zżółkło i nawet się martwiłam, że może za dużo upchałam do jednej doniczki, że może coś im nie pasuje, bo faktycznie trochę tych żółtych liści było, ale później zaczęła wypuszczać nowe i zobaczcie, one są 3 razy większe. Popatrzcie, jak duże te liście wypuściła w stosunku do tych starszych. To już jest naprawdę potężny gabaryt, więc myślę, że się ogarnęła, że troszeczkę właśnie pozrzucała tych starszych, pieńki się wydłużyły i teraz nowe liście są naprawdę ładne, są bardzo duże, mają ładny kolor, są ładnie wykształcone, tu nie ma żadnych skarleń, zniekształceń, więc myślę, że wszystko jest bardzo fajnie, więc cierpliwie gdzieś tam, już teraz te liście żółknące pojawiają się bardzo rzadko, więc jak coś tam się pojawi, to usuwam, ale widzę, że już teraz naprawdę idą ładnie. Jakieś takie są pojedyncze żółte, jasne, niewybarwione do końca. Być może muszę jej troszeczkę dać i spróbuję to zrobić, spróbuję jej dać trochę więcej nawozu, bo być może tutaj jest duża masa liści, intensywnie rośnie roślina i może taki liść świadczyć o tym, że trochę ma za mało nawozu, albo że po prostu był zbyt przysłonięty tą aglaonemą i akurat nie dostał światła i po prostu się odbarwił. Więc myślę, że jak ją obrócę i dam jeszcze trochę nawozu więcej, to ten problem się nawróci. No i jeszcze sobie obejrzę liście, słuchajcie, zwłaszcza te starsze, dlatego że xanadu jest rośliną bardzo lubianą niestety przez wciornastki i często wciornastki atakują xanadu, więc zawsze regularnie oglądam, czy gdzieś tam tych wstrętnych wciorów nie ma, ale na szczęście ich nie widzę. Zobaczmy jeszcze jakiegoś nowszego liścia. Nie ma wciornastków, nie ma szkodników, wszystko jest ok. U filodendronów i u xanadu też możecie patrzeć, Jeżeli roślina zaczyna bardzo intensywnie wytwarzać miodniki, czyli takie gruczoły wydzielające słodki nektar na spodzie liści, te liście się wtedy kleją i są na nich takie właśnie klejące kropelki jakby karmelu czy miodu, to jest właśnie próba zachęcenia w naturze dobrych szkodników, żeby przyszły i zażarły złe szkodniki. Więc jak te miodniki są bardzo aktywne, to może świadczyć o tym, że jest jakaś inwazja na roślinie i wtedy trzeba zadziałać. Więc te miodniki jakby są fizjologiczne i normalne z jednej strony, ale z drugiej strony mogą wskazywać, że coś tam się dzieje. Ale tutaj nie widzę ani aktywnych miodników, są tylko stare, zaschnięte, ani szkodników, więc myślę, że zostaniemy przy tym, żeby ją obrócić, troszkę więcej nawozu dać. Nowy nabytek, ficus pink camouflage, przepiękny, zakochałam się w nim i musiałam go mieć. Jest naprawdę prześliczny i powiem Wam, że no jest tutaj parę dni dosłownie od soboty, a mamy czwartek, no więc parę dni już rozwinął się nowy liść, prawie że, więc jestem bardzo zadowolona i już idzie kolejny, więc chyba mu tu jest dobrze. Jeszcze go nawet nie przesadziłam, jeszcze jest w podłożu produkcyjnym, ale w ten weekend chcę to ogarnąć, bo no, żadne rośliny nie lubią tego podłoża produkcyjnego, a fikusy zwłaszcza nie lubią stać w takiej wilgotnej, nieświeżej, niemiłej ziemi, więc na pewno go przesadzę w podłoże uniwersalne z perlitem. No i widzicie, no to co mówię, jest tutaj parę dni, a już jest przykurzony. To jest po prostu masakra, jak tutaj się kurzy, ale poza tym nie dzieje się tutaj nic złego, nie ma żadnych uszkodzeń, plam, liście są twarde, jędrne, idzie nowy przyrost, także tutaj wszystko ok, tylko się chciałam pochwalić. <laughs> Tutaj mamy monsterę variegatę. Tutaj jest wsadzonych kilka sadzonek, zaraz Wam powiem ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć chyba, pięć albo sześć. I one są z naszej rośliny matecznej, którą mamy w magazynie. I to były sadzonki początkowo zrobione na sprzedaż, ale jako że się trochę poprzysuszały im te białe części, no to już się do sprzedaży niestety nie nadawała. O, zobaczcie, tu musiałam wyciąć pół liścia praktycznie. Natomiast, no więc ja przygarnęłam i sobie najpierw je ukorzeniałam w wodzie przez chyba 4 miesiące, jeśli dobrze pamiętam, a potem poszły już do podłoża. W tym podłożu jest troszeczkę więcej włókna niż normalnie bym dała w mieszance do monster, dlatego że te sadzonki są jeszcze młode. One już mają dosyć spore korzenie, niemniej jednak to są ciągle jeszcze młode sadzoneczki, więc Nie powinno się sadzić takich młodych sadzonek z niewyrośniętą jeszcze w pełni bryłą korzeniową od razu w bigos o takiej bardzo dużej granulacji, dlatego że te korzenie mogą przeschnąć po prostu. Są za duże przestrzenie między ziarnami tego podłoża i mogą przesychać, więc zawsze młodym roślinom, sadzoneczkom lepiej dać troszeczkę włókna, żeby to podłoże było jednak bardziej spoiste i troszkę dłużej trzymało wilgoć, bo też te w pełni niewykształcone korzenie aż tak nie sięgną głęboko i daleko, żeby sobie wyssać ostatnią kroplę wody z podłoża, więc też troszeczkę częściej podlewamy. W przypadku takich sadzonek dopiero ukorzeniających się podłoże powinno być lekko wilgotne. Nigdy nie przesuszamy je całkowicie. Tak jak macie wielką dorosłą monsterę, to ja zawsze Wam powiem, jak kaktusa. Niech wyschnie na wiór, totalnie ziemia i dopiero podlewamy. To takie młode sadzonki zdecydowanie częściej, żeby tak wilgoć lekka była w podłożu cały czas, no i właśnie większa domieszka włókna. No i tutaj, no co widzimy, no to tak, na pewno brązowieją właśnie te białe części roślin. To jest, słuchajcie, normalne. O to wciąż mnie często pytacie, co zrobić, żeby tego nie było, co to się stało, martwicie się, że to jest grzyb. To nie jest żaden grzyb, to nie jest żadna choroba, to nie jest żaden szkodnik, ta roślina jest perfekcyjnie zdrowa. Natomiast pamiętajcie, że te części białe, te nasze piękne wariegacje, to są części pozbawione chlorofilu, więc one są słabe, one są biologicznie jakby nieaktywne i to jest normalne, że na nich się pojawiają takie przesuszenia. Jeżeli chcecie, żeby było ich jak najmniej, no to musicie zadbać o wysoką wilgotność powietrza. Trzeba rośliny można zraszać, można nawilżać, żeby ona miała naprawdę wilgotno, nie dopuszczać do przesychania podłoża, ale i tak te końcówki mogą się zdarzyć, trzeba się z tym pogodzić. Jak sobie popatrzycie na jakąkolwiek wielką monsterę, która jest w naszym klimacie, no nie jest gdzieś tam oryginalnie, tam gdzie jest bardzo wilgotność duża powietrza, no to zobaczycie, że prawie zawsze takie liście się zdarzają. To trzeba po prostu zaakceptować. No i tutaj jest jeden liść, który się nie przyjął. Cała sadzonka wydaje mi się... O, tak. Nie, to nie jest cała sadzonka. Jeden liść po prostu się nie przyjął przy ukorzenianiu, wysechł. To się zdarza. Często są jakieś tam straty przy ukorzenianiu, także takiego liścia usuwam i się tym nie stresuję. Usuwam sobie też stare pochewki, które już nie są potrzebne. Jakieś takie, o, listeczki dziwne bardzo, do niczego niepotrzebne. No i znowu patrzę, czy gdzieś tam się nie czai jakiś wciornastek. Chyba wciornastki są najczęstsze na monsterach. Jeżeli już coś, to wciornastek właśnie. Możecie poznać wciornastka, oprócz tego, że go wypatrzeć, on wygląda jak taki wolno poruszający się przecinek, to możecie go też poznać po tym, że te końcówki liści robią się w taki charakterystyczny sposób żółte, takie jakby trochę odbarwione.
I jak coś takiego ma miejsce, żółte końcówki, to może to wskazywać na wciornastka. Ale tutaj na szczęście nic nie widzę. Też wydaje mi się, że ona jest troszkę przesuszona. Też te liście tak nie sterczą ładnie, nie są sztywne i takie pełne, tylko troszeczkę smutne, więc też troszeczkę będę częściej ją podlewać. Ja to zawsze, jeśli co, to ja właśnie przesuszam rośliny, muszę uważać na to. O, tu idzie już nowy przyrościk, więc ogólnie też nic się tu niepokojącego nie dzieje, tylko troszeczkę częściej do podlewania. Filodendron mayoi. Tego chyba Wam jeszcze nie pokazywałam, nie zdążyłam. Całkiem niedawno wzięłam go z naszej szafy w magazynie, no bo to też była roślina, którą żeśmy <laughs> jeszcze tam, nie wiem, 2 lata temu ściągali z Azji. Bardzo rzadka, kolekcjonerska. W tej chwili możecie kupić u nas w dżunglu za niecałe chyba 60 zł filodendrona mayoi, więc no jakby już te niektóre okazy w naszej szafie po prostu <laughs> straciły rację bytu, bo już nie są kolekcjonerskie, nie będę z nich robić szczepek, skoro dorosłą roślinę możecie kupić w cenie takiej bardzo dyskontowej. No i ja czasami żeby tam też trochę miejsca zrobić w tej naszej szafie, no to te takie okazy, które już no straciły na wartości handlowej, pieniężnej, no to zabieram po prostu do domu, żeby zwolnić tam miejsce, ale oczywiście one nie tracą dla mnie na wartości no jako roślina, tak? Bo to jest ta sama przecież roślina, co była 2 lata temu, kiedy była droga, <laughs> tylko po prostu no, potaniała, ale nic jej to nie ujmuje, tak? I zobaczcie, tu Wam pokażę śmieszną rzecz. Ona zaczęła się u nas wspinać po ścianie szafy. O, może z tej strony będziecie to fajnie widzieć. Te wszystkie korzenie powietrzne czepiały się szafy. Tam w naszej szafie jest wilgotność powietrza około 80 parę procent. I ona natychmiast wykształciła właśnie bardzo dużo takich korzeni bocznych, no ponieważ nie szła po paliku, tylko zaczęła się wspinać normalnie po ścianie szafy. Tymi wszystkimi korzeniami była wczepiona, więc możecie zobaczyć, że tutaj z farbą odeszła, po prostu wczepiła się, korzeń się wczepił w ścianę szafy i razem z farbą odszedł. Więc tak nawet potrafi, uważajcie na to, bo nam tam non-stop w ściany się wczepiają te, o jeszcze tu jest troszkę farby, te korzenie. No i tak, ten mayoi, ja tu nic złego nie widzę. Nie ma szkodników, już przed chwilą trochę patrzyłam. Nie widzę nic na tych liściach podejrzanego, nie ma szkodników, nie ma choroby, aczkolwiek on mi się trochę nie podoba, bo gdzieś tam te niektóre liście ma takie, znowu, o zobaczcie, coś takiego, ten liść się w ogóle nie otworzył do końca. Spróbuję go teraz delikatnie odwinąć. Takie są trochę te, o i w środku Widzicie? Tak się czasem zdarza. Nie wiem, czy tu jakaś nadmierna wilgoć wpadła, czy za długo był zwinięty, bo już te zwinięte części są nie do końca wykształcone i już takie, no, zawilgocone. To już nawet wyschło, więc to widać, że to on tak już długo był. Nie jestem pewna, co tutaj może być. O, tutaj też taki liść pozwijany. Może być kilka powodów. Albo gdzieś tam dziewczyny go na czas nie podlały i trochę w tej szafie podeschnął po prostu. Albo być może nie dostawał nawozu. Albo też może być taka sytuacja, że był troszeczkę za blisko lampy i trochę te liście tak się, no takie są nie do końca ładne. Zobaczymy. Też się go staram, ma jeszcze wilgoć, staram się go właśnie tak podlewać teraz troszeczkę dla regeneracji. Oczywiście nie dużo, żeby też, bo filodendrony mają tendencję do chorób grzybowych w związku z przelaniem, więc nie można ich przelewać, ale staram się trochę więcej podlewać, żeby miał stale wilgotne podłoże i jeszcze ma. Daję mu też już od miesiąca fish mixa regularnie, więc liczę na to, że trochę dojdzie do siebie i te nowe liście będą ładne. Widzę, że przyrost nowy idzie. No i zobaczymy. Ale ja myślę, że będzie wszystko dobrze. Tu w ogóle są dwie sadzonki i jedna jest taka w trochę gorszym stanie. To co są od tej liście, ona jest w takim gorszym stanie, a ta druga jest taka bardziej jędrna. Zobaczymy. Mam go na oku, bo i często go sprawdzam, czy nie ma szkodników, bo tak mi te liście zawsze mnie wołają. Ej, zobacz, zobacz, może tu jest wciornastek, no ale nie ma. Więc zobaczymy. Może to faktycznie jakieś braki nawozowe i jak troszeczkę go tym fish mixem podratujemy, to fish mix, słuchajcie, to jest mój ulubiony nawóz do roślin. On jest z firmy Biobis i on jest z resztek produkcji rybnej, więc cuchnie rybą, ale bardzo fajnie działa i ja go używam już od lat i to jest zawsze mój ulubiony nawóz, zawsze go polecam. No, także ten jest pod czujnym moim okiem, ale no też nic takiego strasznego tutaj nie widzę. No i Florida Ghost to jest naprawdę potwór. Po raz kolejny stwierdzam, że to jest najlepiej rosnąca roślina w tym mieszkaniu. Po prostu odkąd Wam go pokazywałam na filmie, to już ma chyba ze 4 czy 5 nowych liści. I powiem Wam, co ciekawe, że zaczęły z powrotem się te liście, on całkowicie zzieleniał, a teraz te nowe liście z powrotem wychodzą z bielą, także z powrotem do Ghosta wraca. Już widać, że to nie jest Florida Green, ten listek jest taki wybitnie ghostowy, więc fajnie. Liście są ogromne, gigantyczne, piękne, strasznie, patrzcie, jaki ten jest duży. Bardzo lubię na nie patrzeć. Co tutaj, szkodników nie ma żadnych, bo byłoby to widać, ale jeszcze i tak patrzę, ale nic tutaj się nie dzieje. Miodniki są nieaktywne.
No, nic tutaj podejrzanego nie widzę. Co mogę Wam tylko powiedzieć, to że no, muszę uważać, bo to jest roślina, która stoi przy kanapie i przy kąciku gier, więc przeszkadza moim graczom domowym Szymonowi i Hani w grach, więc go przestawiają ciągle, więc jest narażony na urazy mechaniczne, no ale na razie widzę, że bardzo naciskam, żeby się z nim ostrożnie obchodzić. Na razie tutaj nie widzę nic złego. No i też muszę go obrócić. Zobaczcie, tak wygląda część, która jest do światła, a tak <laughs> wygląda część, która jest od światła. To jest normalnie, słuchajcie, bo rośliny wykazują heliotropizm, czyli są w stanie ruszać liśćmi właśnie po to, żeby je ustawić do słońca. No ale gdzieś tam warto co jakiś czas je przekręcać, żeby tak aż bardzo łyso z drugiej strony nie było. No i powiem Wam, że się rozgadałam strasznie. Miałam Wam wszystko pokazać na jednym filmie, ale ględostwo mnie poniosło, więc dajcie znać w komentarzu, czy chcecie drugą część. A na dziś to już będzie tyle, bo już chyba strasznie i tak długi wyszedł odcinek. Napiszcie mi, czy chcecie drugą część, czy Wam się to podoba, czy było pomocne i na co Wy zawsze patrzycie, jak sobie przeglądacie Wasze roślinki, czy też robicie takie przeglądy. No i napiszcie, co tam dobrze u Was tą wiosną sobie rośnie. No to tyle na dziś i widzimy się następnym razem i ja lecę wycierać kurz.